No, witam na moim kanale, się zaprezentuję film pod tytułem Just Before Dawn, a po polsku i tuż przed świtem. Film horror dwa tysiące osiemdziesiąty pierwszy rok. Ocena na filmie pięć na dziewięć.
Run for your life. The nightmare has begun. It will find you in the hour when dream and reality merge. The last desperate moment of darkness.
All right, who is it?
Just before dawn. They were warned.
At least tell me where you're going, so that when you don't come back, I'll know how to fill out the report.
But they did not understand the warning. They came to the mountain for adventure and escape. What they found was a trial which only the strongest could survive. How could they know that beneath the awesome beauty of nature lay violence, danger, and death?
You see all the blood?
How could they know the heat of their bodies was the magnet that would draw the terror to them?
No more devils. No more, no more nothing out there. Just guys up creature.
You saw them kids? I got a good mind to just let them have their due. Just before dawn, they would cry out. Just before dawn, the demon lives. If only they could die in their sleep.
Film opowiada o pewnej rodzince, no, która zabija ludzi przypadkowych w lasach. No i już na początku filmu mamy fajną scenę, która ma swój klimat. Film w ogóle jest dramatyczny, fajny ciągnął nuci. Niektóre sceny są fajne. I muzyka trochę słabsza, ale pod koniec na bitów już na wynagradza za to, że była trochę słabsza muzyka. I film, jak mówię, fajny ciągnął nuci, fajna kreatorska, fajny film. I film polega jakiś tam dwóch chorób umysłowo chłopaków, którzy zabijają ludzi właśnie w lesie i mamy grupkę znajomych, którzy przyjeżdżają sobie na miły odpoczynek. Niestety niezłego trwa, ponieważ po kolei ich przyjaciele zostają zabijani. Jak mówię, film fajny do oglądania, ludzi jak ktoś lubi takie filmy, może tam się pojawić. Błędów w tym filmie nie ma, wszystko jest jak należy. Fajny klimat, fajny film i, i, i film, scena, pierwsza scena w tym kościele, jak pojawia się pierwszy i chory umysłowo człowiek na dachu, to jest bardzo klimatyczna. Fajny klimacik, fajny film. Ok, ten film zyskał pięć na trzy, film Mark polecena. I ok, mi to tyle, jak zobaczę na kolejnych filmikach na moim kanale.